Hej wszystkim, ja jestem Sou, a to jest drugi odcinek z gry Trine, właściwie pierwszy taki, gdzie już coś robimy w trójkę razem,
Nie, sorry, chciałem zrobić mu wodę.
O, jak ona fajnie lata.
jako trzy różne postacie, a nie tutorial, tak więc zapraszam wam. Jestem z powrotem, wiecie, że was słychać jak ten, ja was tylko przyciszam lekko.
Teraz. A, dobra.
<laughs> I siebie mutuję, żeby mnie nie było słychać, żebym wam wiecie.
A tam coś jest.
No, dobra, idziemy, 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 go!
Dobra. Już znalazłem wszystko, co mi było potrzebne.
<laughs>
No niech to licho.
Czekajcie, bo tutaj...
O, tu, bum, bum, bum. O! Kolce,
O!
Nie mogę tam, dobra, idę do was.
kolce, kolce, uwaga!
LOL!
Dobra, czekajcie, zrobię tu wam ten, skrzynki, żebyście mogli przejść potem.
Ja przeskoczyłem.
Ojej, ja mogę tam się tego złapać przecież.
Możesz, tylko po co, jak możesz <laughs> przejść?
<laughs>
I poszła!
O, patrz, patrz, butelkę nam zorganizowała.
Patrz, co ona robi.
Widzę właśnie jakiś...
Dobra, a ja jestem tutaj i tu robię ten, patrzcie.
Auć!
Butelka, no.
Ojej, ojej!
Robię wam schodki.
Nie!
Wracajcie na górę.
Padłam.
No, chodźcie tutaj. Czemu ty się <laughs> osłaniasz tarczą?
Jezus Maria.
Przecież ja tu pokojowo nastawię, no biegaj.
<laughs> Dobra, mam coś?
No i mi przewrócił cały... O,
Muszę się
Ale to
czekaj, dobra, teraz.
rozhuśtać.
patrz, patrz.
Dobra. A, to mieczem możesz
Kasia się tam kołyszy cały czas tam.
Ojej.
rozwalić i ten... No, rozwal to mieczem, albo ty, Kasia, to mogłaś łukiem strzelić. Wiesz?
O, coś tu się toczy na mnie.
No właśnie o to chodzi, że było nasze schody to były.
Jak tam skoczyć? O, tu musisz mi podstawić, podstaw jedną tą pode mnie
A gdzie chcesz wskoczyć? No dobra, no czekaj.
Skrzynkę zrób.
tu, no.
Bo teraz jest pytanie, czy... No, a Rok może tarczę do góry, no.
O, na roga. Oj, oj.
Kasia, wchodzisz.
No nie mogę.
Czekaj, zrobię schody, no. Są?
Oj, jest!
Dobra, wchodzisz.
Super.
Jest.
I to u góry złapiesz?
Jeszcze tu coś jest.
To czekaj chwilę.
Oj.
Rok musi wskoczyć na górę i ci tarczę dać.
I ja na tarczę.
No, wskakuj, Rok. Z Kasią.
O, dobra, ja dosięgłam.
No, a dobra, dosięgłaś?
I jeszcze, i trzeci raz.
Czekaj. No, teraz wskakuj. Ja ci to przestawiam, żebyś miał schody. No, do góry, tarczę do góry i Kasia wchodzi. O, <laughs> aha, jaki
Jej, super.
Jej!
<laughs>
teamplay. Dobra, to jest safe jakby co, ta taka kulka, którą właśnie żeśmy... A to nie wiem, co jest.
A to chyba Rok musi uderzyć.
No, to my, nie wiem, myśmy ogólnie w to mieczem uderzali czy coś, ale nie wiem, o co chodzi.
Albo młotem.
Ale to tak... O.
Ło, właśnie.
Okej, dobra. Są u góry punkty, a czy te punkty są ważne? Nie wiem, tu trzeba wodę włączyć, nie? Kasia robi wodę.
Weź, bo mi zbroja zardzewieje.
<laughs>
Patrz, o, dokładnie, podsadź ten, żeby następna roślinka też urosła. To jest wypas.
Jaki jestem genialnym rycerzem. No wskakujcie tam. Jest, macie wszystko?
Jedziesz, Kasia.
O! Patrz na to.
Tak, tak.
Jeszcze jak tam.
Gdzie?
O tam jedna jest.
Tu? No to tu, dajesz. No, ale musisz to szybko zrobić.
No.
Bo ja nie mogę trzymać, znaczy wiesz, że jak stajesz, to mi ta kostka upada w dół.
Aj!
No, stajesz, stajesz.
Super, dobra, mam to.
Masz? Dobra, super. <laughs> Świetna sprawa.
Prysznic.
Teamplay. Teraz ja tutaj daję, czekaj. O.
A!
Muszę to tak przeważyć.
<laughs> Taka słona.
Fajne to, kurde, ale jakie to jest świetne.
Niezłe to jest, nie?
Dasz radę tam skoczyć, Kasia?
Co to był za dźwięk?
Ja ci tu podstawię tarczę.
Oj, oj, oj!
Powerful.
No!
I ought to see if it
Oj!
Czekaj.
works on potatoes as
Oj!
Masz, Kasia, wchodź po tym.
well.
Wchodź tutaj po
No.
Oj, teraz to ja jestem tutaj.
kostce, wchodź do Roka. No.
Op. Bardzo wysoko umiem skakać. Tadam!
Jesteś? Dobra, idziemy.
Jestem.
No.
Tu jest jeszcze coś pod sufitem i to trzeba już mieczem rozwalić albo łukiem tu.
Mhm. Raczej mieczem.
U góry. Czekaj, ja ci, Rok, podsadzę ten. Zrobię ci kostkę, no. Tu mieczem uderzaj w sufit.
Oj.
No i mi rozwaliłeś kostkę.
<laughs>
Jeszcze raz robię kostkę.
No.
No.
Nie, nie mogę tam podskoczyć, żeby...
Możesz, no i uderzaj. Dobra, mamy to.
O, jest.
Dobra, kostka tutaj teraz. Która postać...
Kurde, jesteś szybki z tymi zaklęciami.
No. Staram się, wiesz, opanować magię. Jaki ze mnie mag.
Co
Weź ty mi tu.
No czekaj, czekaj, bo się zablokowałeś, no.
<laughs> ty mu zrobiłeś?
Wchodź do góry, wskakuj. Jesteś? Dobra.
Ojej!
<laughs>
Dobra, Kasia da sobie radę, bo ma tutaj ten... Ona wysoko skacze.
Zepchnęli mnie.
A, to ty, Rok, to rozwalasz te deski.
Dobra, a tutaj jakieś można włączyć menu i rozdzielić punkty.
A jakie punkty? A może jakiś expa dostaniemy albo...
No, tarcza, młot i tak dalej.
Tak! O.
Rzut młotem mam na przykład.
A to ja nie widziałem, że takie coś jest. No.
Lodową tarczę.
I teraz jest taka sytuacja. Patrzcie na to. Bum, bum. Czy ja cię zepchnąłem?
<laughs> Auć.
Rok, jesteś tu potrzebny z młotem, chociaż ja to mogę też kamieniem zrobić.
No, tutaj.
Zejdziesz, Kasia, z kamienia?
Dobra, idę do was.
Ja sobie.
Musisz młotem rozwalić ten mur.
<laughs>
Aha, ten naprzeciwko.
No. Okej.
Proszę was bardzo.
O, i teraz będzie twoja rola i Kasi, bo ja tutaj wam nie pomogę.
Intruders! Do you think we'll have to fight them? Get
Czemu nie?
Super to jest.
your pocket stick.
A, będziemy walczyć.
We cook the big
No i Rok mi rozwala moje zapory.
A ty nie możesz ich bić, co?
I ja nie mam czym.
goblins.
Auć! Goblin.
Charge!
Zgniotłem. A, mogę! Kostką zgniotłem.
O, cholera.
Dobra, kostką mogę bić je. Jesteśmy?
Is this what we're here for?
Uff.
Slaying goblins?
Masz, Kasia, wskakuj.
A
No.
Mhm.
simple, straightforward
O Jezus.
Jeszcze raz.
quest.
Do góry.
I like it. I don't.
Do góry. Dobra, stań tam, gdzie ja jestem i daj mi to... <laughs> Rok.
O, przepraszam. Ja jestem brutalny i niezbyt mądry tam.
No właśnie tak widzę, że ty jesteś taki brutalny wojownik i tu.
Okej. <laughs> On się jeszcze wierga, patrzcie.
Kto się wierga? A...
No ten, weź go dobij.
<laughs> Czekaj, czekaj, odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się.
Też próbowałem.
O!
<laughs> Nie pomogło mu, powiem wam, że jeszcze jakieś konwulsje lekkie ma.
Dalej się wierci. <laughs>
Dobra.
Brać ten buteleczkę.
Ja mam mało życia.
To musimy podskakiwać, żeby to się podnosiło.
No, idziecie do góry.
Albo o, dobra. No to cześć Sou.
No nie, bo ja teraz muszę ten... A ty chcesz, Kasia, tam wejść, co? Może potrzebujesz pomocy.
No, fajnie by było. Tam coś jest.
Trzymaj to.
Jesteście? Bo to jest ten chyba safe, nie?
Safe jak safe, tylko my chcemy ten, zrobić fajną rzecz na górze.
Mhm, ale tam na górze jeszcze fajne rzeczy są.
Dobra, jestem. Chodź, Kasia, przesuń się kawałek. Ja tu muszę...
Ja nie mogę rozwalić tego tutaj.
Ty się, Rok, też byś tutaj przydał. O nie, stójcie.
Dobra, jestem.
Tylko mi nie przesuwajcie tego, odsuń się, Kasia, na chwilę. Nie skacz, proszę cię, bo ja nie mogę wtedy ten robić nic.
Już sięgnęła.
Nie sięgnęła, bo tam jest wyżej jeszcze. No. Jeszcze czekaj, Kasia. Jeszcze jedno. Czekaj.
Au!
No,
Coś mi... Na te kolce wskoczyłam.
chodź, wskakuj do góry. No. No i teraz skaczesz na lewo. Tylko z rozbiegu.
To ja, bo jeszcze sprawę wzięłam. Nie zabiję!
Z rozbiegu. Nie, nie mów mi, że spadłaś na sam dół.
Spadłam.
Oj, dobra, czekaj, Rok, bo ja muszę po nią tam iść. A czemu ty mi to przesuwasz w tą stronę? <laughs> No i jeszcze Rok spadł.
<laughs> Chciał mi pomóc, o.
Spokojnie, ja tutaj służę pomocą.
Okej.
<laughs> Dziękuję.
No dajesz, chyba się powinieneś wciągnąć. Okej, no i czekaj.
O, jak to się tam zapięło?
Dobra, podskocz.
Zapięło?
<laughs>
No bo to na kolcach może stawać, czyli masz wszystko, tak?
<laughs> No to super.
Bo tu i tak zaraz winda będzie, nie? Rok osłania.
Czekajcie, ja muszę zejść pierwszy.
Zresztą ja mogę tym, kamieniem, znaczy tym. O, patrzcie.
O.
A zauważ, jak mu się szyja, wiesz? Jaka fizyka w tym, jak mu się szyja wykrzywiła, nie?
No, no, no. No, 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 no.
Niezłe to jest. Tu trzeba rozwalić mieczem.
To możesz...
Chociaż ja to mogę kamieniem też rozwalić chyba.
To co chcesz rozwalić? Tą kulę co tutaj?
Tutaj. No.
Bo tu nie wskoczę,
No, pokaż.
Okej,
Ła,
a za...
rozwaliłem to.
faktycznie.
No.
Jeszcze tam bym skoczyła.
Na górę?
Oj.
Tak. O.
Dobra, podtrzymuję wam tutaj, żebyście mogli przeskoczyć górą.
Czekaj, poczekaj, bo Kasia poluje na coś ekstra.
No, tam bym ten.
W ogóle, Rok, ty masz połowę życia, tutaj jest serducho.
Ej, nie mogłam się puścić, kurczę, tego.
Na co ty polujesz?
<laughs> Jest serducho tutaj?
<laughs>
Jak górą idziesz? Nad tym. A nie, zdawało mi się, sorry.
Jest, dobra. Fuck.
Tu
Uwaga, jakiś wojownik na dole.
O, shit, gdzie spadłam.
Na dole jest koleś.
<gasps> Widzę go?
No właśnie.
przemiotałem nim tym.
Widzę właśnie. Dobra.
Ten mak to całkiem fajna postać jest.
<coughs>
Podrzuć mi coś, bo już nie mogę wyleźć stąd, bo tu się porozbijały kostki.
Już idę.
O! Au!
Masz? I tu.
Kurczę.
Tu właściwie na sam koniec można też przejść, bo ja tu mogę dać to i to. I tak sobie wyjdziemy.
Ale tu mnie zaatakował jakiś łajdak.
Czekam na was.
Oj, shit.
Jestem.
Jak tam ludzie na live'ie zadowoleni? Podoba im się?
To jest świetna giera, kurczę. Lepiej, żeby się podobało. Zresztą ja się dobrze bawię, więc...
No. Super, dobra. O, będziemy walczyć.
No nie. O nie, ktoś mi bije, ktoś mi bije, umarłem! Kasia, tylko ty żyjesz.
Umarliście!
Ja też.
Bij, bij, bij. Nie skapnąłem się, wiesz?
No ja też, no jak to
Sam się nie
No nie, no
tak?
skapnął, że nie...
jak w trójkę żeśmy umarli? Niemożliwe to jest.
No?
Continue from last checkpoint, tak?
Aż tak trudno to było.
No nie było to trudne. O nie, kolce. No i go zepchnąłem na kolce jednego.
Oj.
O! Patrz, jak żeśmy to dobrze zrobili.
No.
Oboje żeśmy skakali i się nie ten...
Odpychaliśmy.
Idę do was.
O, zabijam go.
Rock musi naparzać w nich po prostu mocno. Bo to właściwie oni kilka strzałów i pada.
No.
Kasia, tutaj jest do zrobienia ten. O, jest. Coś przekręciłem. O, spadło. Widziałaś po lewej?
O, go.
Dobra, jestem.
Rock jest torem.
Stawiam kamień i zgniatam tego typa.
Dobra.
I tu jeszcze drugi, żebyśmy mogli na lajcie sobie ten. Gdzie Rock jest torem? Co on robi?
No, młotem rzucę.
Rzucam młotem. O!
Rzucam.
A tam na górze mi się wydaje, że coś jeszcze było, ale dobra. Ja mam mało a nie, już mi się odnowiło.
Dobra, jesteśmy.
Pójdźcie tam.
Aha, tu jest jeszcze ten.
<laughs>
Aha, wskakujcie tam.
Rock, tylko nie podgląduj.
Tutaj winda jest do tego.
<laughs>
Nie mogę, tarcza mi zasłania, szlak.
Torok musisz tu po prawej rozwalić, wiesz, tą ścianę.
Dobra.
Albo tu w ogóle jest dobre, patrz, ty możesz rozwalić tą ścianę, jednocześnie Kasia mogła strzelić łukiem w tą linę, nie? I ja mogłem tą kulą to rozwalić od środka.
A, faktycznie. Tylko.
Żebyś każdą postacią mógł pewnie.
No, coś takiego, wiesz, że wy możesz wieloma postaciami na różne sposoby przechodzić tą samą łamigłówkę.
A, i tu trzeba rozwalić ten właśnie.
Mhm. O, kto życie potrzebuje?
Oj, muszę...
Nikt.
O, dobra, nie. Dobrze.
Dobra, teraz czekajcie, ja zrobię kostkę. Dobra, to zgniotłem. Albo nie, mniejszą zrobię. Chwila, chwila. Czekaj, Rock.
Dobra.
Zasłania mnie Rock.
Odsuń się do tyłu, bo nie mogę stworzyć kostki malutkiej. Dobra. Właściwie tak bym postawił. No i przechodźcie. Da, zmieścisz się?
Z góry.
No, ja nie wiem, czy ja tak przejdę.
Nie, Rock musi skoczyć. Aha, bo dobra, ja tak robię. No, idziesz, Rock. I tą wajchę przesuńcie.
Super.
O, dokładnie.
Poszło.
Aha, to jest...
Tak, i winda przyjechała. Musimy tu wrócić chyba.
Ja mam nowy poziom umiejętności.
Czekajcie, ja to dobra, wracamy chyba. Kasia? Przechodzisz?
Aha. Tak.
Dobra.
Dzięki.
No i na windę szczęścia.
Jest.
Niech stworzę tutaj jeszcze schodek jeden. O nie, coś mnie ukuło. Co to było?
No, na kolce wskoczyłaś.
Na kolce. O, żeż jasno.
Ojoj.
Nie wiesz, może skoczyłeś na ten, na roślinę.
Oj, tamten stoi z tą kulą. Już.
Ja mam nowe umiejętności, nie wiem jak wy, ale...
Wow, jak ją przyjąłeś.
O, jaki koleś!
Nowe umiejętności?
Aj!
No.
Oj, zgniotło go.
Padł. Nice. Ja już się na górę bym skoczyła. No, dokładnie.
A czemu ja nie mam nowych umiejętności?
Nie musisz mieć, wszyscy mają.
Pod czym to masz? Escape czy coś?
No ja mam chyba, ja mam opcję w tym kontrolerze, wiesz? Mi lepiej grać na kontrolerze, bo kontroler nie hałas.
Ale to masz resume game, coś tam, coś tam? Tam masz to?
Nie, ja mam po prostu punkty umiejętności. Tyle. Zresetuj wszystkie informacje, zamknij, to właściwie niewiele.
Ktoś może na czacie napisać, jak to jest dla tego, dla peceta?
Mhm.
Dobra, ja odsunę kamień i przechodzimy. Biegniecie.
Wow.
Wow!
O, grzybki skaczące. Czy to magiczny las?
A ja się tu mogę złapać, patrzcie.
Tu trzeba skakać na tym grzybie tak super mocno. O nie. Skaczesz, Kasia.
No, ale nie mogę się O!
O, patrz, co ja zrobiłem.
Aj, kurczę.
Rok leci, ale niestety.
Jest, jest! Uch.
Skacz tam, Rok, po lewej, tak jak my.
Rok ciężki jest. <laughs>
A, no nie, co? Kurde, kto mi tu skrzynkę załadował?
No nie, ja tu chciałem tą skrzynkę. Oj, oj, oj. O nie, spadłem, spadłem, spadłem.
Jako schody! Co ty
Dobra, to nabijam tu, dobra.
A ja tak, co te chłopaki? Tak się stoi na tym czekam.
Co te chłopaki.
A ja tutaj bym dosięgła te.
Ja tak wysoko nie podskoczę jak ty.
Widzisz? Tutaj
Dobra, jestem.
Dobra, jesteśmy.
jeszcze nad tym są rzeczy.
Gdzie? Pokaż.
O tu.
A, no to czekaj.
O, właśnie.
Skaczesz.
O, ale super współpraca. Ale to było <laughs> świetne.
No.
Dobra.
Wracasz, ale jazda. Żeśmy to kurde zrobili teamplayowo.
Ale super.
Tu po lewej musi Rok rozwalić mieczem i właściwie na dole też.
<laughs>
Nie wiem, co te filiżanki dają.
Dobra.
O, level up. O, mogę kliknąć, rzeczywiście.
No właśnie.
I ja mam co?
A.
Widzisz?
Monster Levitation, level 1.
Ciekawe, od czego to zależy.
Cost 1 point. O, zrobiłem sobie Monster Levitation. Super. To może dlatego, że ja mam tak mało expa, ale czemu ja mam mało expa?
Ja bo wie.
Chodźcie, bo tu trzeba wodę, patrzcie.
Podlej tę roślinkę.
Nie, bo to nie w tą stronę. Z tej strony muszę trzymać.
A.
Nie. Rok tam osłania roślinkę, żeby nie urosła.
<laughs>
<laughs>
A nie, to ślimak! Uciekać, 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 ślimak idzie! Ślimak idzie! Do sałaty idzie ślimak.
Co mam zrobić?
She goes.
Ucieknij!
She has a healthy appetite, that one.
Ale on nic nie miał złego na myśli do nas.
A, dobra, on się odsunął tylko.
Się odsunął. Ale jeszcze byśmy mogli tu pozbierać trochę rzeczy, właśnie widzę.
No to Kasia, do góry wskaczesz. Chodź, chodź do góry.
Nie mogę. Uciekaj, ślimak, ślimak, uciekaj, uciekaj.
No. Bo ja ci kostkę trzymam. Weź skocz normalnie. Tak na szybko.
Nie mogę na nią.
To ja niżej trzymam, bo woda ci.
Woda chyba mnie powstrzymuje. Aha. O, dobra, jestem.
Dobra, jesteś? Tutaj też? Dać ci? Dobra, masz to?
Mhm.
Coś jeszcze?
I tutaj jeszcze macie.
Coś jeszcze tam masz? Dobra.
To wszystko.
O, Rok. Jak się
Super, jak mnie złapał.
Jasne, no.
gentleman, tarczę pod... O, ja to pamiętam. I to nad tym się męczyłem.
Ja nie.
Nie wiedziałem, jak pokonać tego. Ale już pamiętam. O nie. Monster Levitation, patrzcie.
Ale fajnie.
Teraz mogę władać nim, władca marionetek. <laughs> Patrzcie na to, Kasia. Łap, prezent.
No.
<laughs>
Super.
Czy takie, powiedz mi, czy takie prezenty lubisz?
Ja bym tam wyżej jeszcze. <laughs> Czekaj, patrz, patrz. Ja w niego trafię.
Ej. Jestem Super Goblin! <laughs>
<laughs>
Poleciał. Co my tu robimy? Czemu my tak podskakujemy śmiesznie?
Ja chcę tam wyżej sięgnąć tego.
A, to tutaj. No to czekaj.
Aj.
Trzymaj kostkę. Na kostkę i na ten. No, do góry.
Aj, ale nie mogłam, pod liściem byłam.
Oj.
Aj. <laughs> No, o!
Nie, dwie osoby nie mogą na tym stać. Czekaj, Kasia, ja ci zrobię ten kostkę tu.
No.
No.
O! O! Czekaj.
A, bo ona się nie może czarować, jak ja skaczę na tym czymś.
Aj, dobra, nie. Muszę jeszcze raz.
Nie. No dobra, ja ci to daję tu.
O! O!
Uniesiesz nas.
Jest? Udało ci się?
Tak.
Super.
Super.
Dobra. Wajchę trzeba przełożyć.
Proszę.
Gdzie jest jakiś Mateusz?
Mateusz, wajchę przełóż.
<laughs> Znajdźcie tu jakiegoś Mateusza.
<laughs>
Czym to się przekładało? Aha.
Aha, no.
Dobra.
Tak wam lekko przeszkodzę. Te umiejętności, co Rok tam rozdajesz, to rozdajesz dla
Tak?
No.
każdego.
Co ty gadasz?
I no i zebrałeś dwie umiejętności dla siebie.
<laughs> Nie wiedziałem.
Wszystko dla siebie?
Aha! Aha.
Tak, no bo to jest dla całej drużyny, musicie sobie tam,
O, najlepiej.
No to ja zgłaszam protest i chcę, żeby każdy tyle samo miał punktów.
wiesz.
Ja wydałem dwa, to możecie...
Gdzieś mnie tam wcięło.
Ej, Rok!
Ale to chyba ty tym zarządzasz, więc to ty musisz chyba to.
O, musimy wyjść stąd. Nie, nie, bo ja też mogłem dać.
Tak? Aha, no dobra, no to.
Tak, tylko właśnie, o tu, Rok, tu po lewej musisz
A.
Tylko ja nie mam.
rozwalić. Tu, patrz.
Dobra.
Widzisz? Gdzie miotam?
Widzę.
Ja tam.
No i musimy to... I teraz podskocz, niech to się przetoczy. Nice.
<laughs> Zatrzymał.
Patrz, i to się przetoczy.
<laughs> Jak biega po tym.
<laughs>
<laughs>
Dobra, jest okej.
Ale czad. Tam na górę trzeba coś ten...
Kasia tutaj. Czekaj, masz. I do nas.
O, super.
I hops. Dobra. Tutaj u góry jest.
To tam coś było.
Ja to tak przekręcę.
Aha.
O nie!
O! Jezu! <laughs> Gdzie to poleciało?
Ale mi uciekło. Gdzieś na dół. Ale nie skaczmy wszyscy. A nie, to się chyba rozbiło. Czy to możliwe?
So popsuł.
Popsułem, sorry. Kasia by to delikatnie zrobiła, ja to po prostu wziąłem. Patrzcie na typa.
Mi się wydawało, że ja to...
A, jestem kosmitą!
<laughs>
Nie, no nie na mnie.
Ja ich
Kasia, strzelaj,
Trafiłam go w powietrzu.
zamrażam.
strzelaj, strzelaj, ja go trzymam. No, dajesz.
O, w stopę mu strzeliłam.
Dajesz, jeszcze, jeszcze, ciśniesz go. A, umarł. <laughs>
Uważaj. Uważaj, za tobą, Sol.
O nie, bije mnie jakiś od pleców.
<laughs>
No, Kasia, męczysz go. Robisz go, robisz go.
O Jesus.
Jeszcze w głowę, headshot. Dobra, poszedł. A tu się w ogóle coś pojawia.
<laughs> Jakie ćwiczenia.
Robisz? Skaczesz?
No, widzę, czekaj. O! Super.
Nieźle, dobra.
Ja mogę trzymać te twoje kostki, wiesz.
Tu pod spodem młotem trzeba rozwalić.
A no.
Tylko nie wiem, co to daje.
Coś to daje na pewno.
O nie, tu jest koleś. Target and press the delay. Aha, dwa razy, dobra.
O nie, tam strzela coś. O, dobra.
No tu strzela, ale ja to tu blokuję.
Elegancko.
No. O nie, to do góry strzelało przez chwilę.
O, coś żeś tam popsuł. A tutaj na tym pomoście coś było? Chyba nie.
Tu u góry jest ten. Tu Kasia, wskakujesz? I w lewo, do góry. Dobra, jeszcze raz.
A.
A, teraz ja, zwinny.
O, jesteśmy.
Zwinny Rock.
<laughs>
<laughs>
O nie!
Za mną, koło mnie, za mną! <laughs>
Uważajcie, następni.
Dobra, bijecie ich. Strzela się, Kasia.
Aaaa!
Dobra.
Pociąłem na plasterki.
Ja ich się tu starałem trochę odrzucać.
Tu jest jeszcze jeden, tam musicie wejść na górę. Ja nie mogę, bo on mnie tutaj...
Proszę cię, Rock. Podano.
Wziął go, przyniósł.
<laughs> Podano do stołu. A to dlatego te kulki były w powietrzu, te do zbierania, bo ty je, Kasia, w powietrzu zastrzeliłaś. Chodź, Rock.
A, no, no. <laughs>
Dobra.
Tu jest jeszcze na górze nad nami coś.
<laughs> Trzymam. Ktoś wsiada? Co jest na górze? Aha, tam. To dla Kasi. Chodź, Kasia.
Wow, wow, wow.
Poszła.
Nie, ja tu jestem na tej roślinie.
Aj. No wskakuj, wskakuj.
Dobra.
Uff, dobra. O.
Ja postawię ten klocek na Rocku. <laughs>
Klocek na Rocku.
Dobra. Tutaj masz. Wskakuj do góry. Masz?
Jestem.
Dobra.
Super, teraz jak to tam wyżej.
To teraz swinguj. Tutaj na tym. No.
Aha.
No.
Wow!
A tylko Rock się zaśmiał z tego. Ja nie wiem w ogóle, Rock, z czego ty się śmiejesz?
<laughs> Auć, nie, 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 źle.
Z huśtania się?
Wow, nie, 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 ja tu umieram.
Ja?
No.
Nie, nie!
<laughs> Tylko powiedziałem swinguj już.
Jestem nieżywa.
Co znaczy jesteś nie... A, co ty zrobiłaś?
To znaczy, że nie żyję.
A to się zaraz odrodzisz chyba, tylko nie
<laughs>
<laughs> Umarłam.
wiem, w którymś miejscu tutaj. Rock, bijesz tetę? Okej. Bo mi się... O, tu przy sejwie, dobra.
Może przy sejmie, no.
Is that the wind blowing?
Czy to nie są gazy?
Ja level up?
Czy
No.
Jak ja mam to doładować?
to nie są gazy? To są gazy.
<laughs>
Tutaj chyba coś trzeba mieczem uderzyć, wiesz, Rock? Tu.
A jak ty skill menu otworzyć?
Widzisz? W prawo, Rock. Przetniesz to mieczem? Tą lianę po prawej?
Liana, Liana. Aha, tu jest, już jasne.
Bo tu rurkę trzeba przymontować. Czekaj, niech ja...
O! A jak skill menu otworzyć?
Rotate object, ale jak? Ja nie wiem, jak jest rotate object, bo on mi myszkę pokazuje, ale...
Słyszysz, są?
Skill menu, po prawej u góry masz level up i to po prostu klikasz.
A, już to widzę. <gasps> Co ja mogę?
Czekaj, Rock. No nie
Czoła
Frost
wiem, jak go...
mrozu.
arrow, frozen arrows.
O, gdzie mi tą rurą?
Nie wiem, jak go obrócić. To jest napisane, że mam rotate object, ale nie wiem, którym przyciskiem.
U mnie lewą gałką, jeżeli coś...
Będę niczym Ash.
No, mam... Jest napisane rotate object i mam myszkę pokazaną, no ale który klawisz tej myszki mam kliknąć, bo nie wiem.
<laughs> Może spróbuj środkowy. Nie, u mnie...
No właśnie próbowałem środkowy.
Fajnie, że są takie rzeczy.
Już się trochę obróciło chyba, nie? Nie, czy było cały czas tak?
Nie, to się jakoś tak przekręca, bo ja tak dziwnie łapię, wiesz?
O, jakie mam strzały, patrzcie!
No, no.
O, nieźle. O, strzelaj, strzelaj jeszcze, bo ten.
Mega.
Czekaj, Rock. O, przesuń się.
Co?
Ja muszę tym. Tu muszę kostkę zrobić. Strzelaj tak, żeby mi się to przekręciło w dobrą stronę, ale ja muszę wiedzieć, jak to się przekręca. Ktoś... O. Tu? Nie. Jeszcze, no strzelaj, strzelaj, niech się jeszcze przekręci.
To te moje strzały coś robią?
Tak, przekręcają to. O, teraz w złą stronę. Nie, no nie wiem, jak to przekręcić. Muszę escape i settings dać. Nie wiem, jakie tu klawisze. Move up, alt, jump, use E.
W tą stronę?
Koniec klawiszy. A, dlatego, dla maga. Levitate, left mouse, right, F i 2.
No proszę.
<laughs>
F jest magnetize, ale to nie tu chyba. Zejdź z tego, Rock.
I to pokazuje, że lewym triggerem, ale cokolwiek to...
Kurczę, no nie umiem tego przekręcić. No nie wiem, kręcę jakby myszką wokół tego, też nie działa. I kręcę scrollem, nie działa. Klikam scrollem, nie działa. Klikam lewy przycisk myszy, też nie działa. No nie wiem, co mam z tym zrobić.
No, liczę tu...
Widzicie, Sou nie umie kręcić, to jest piękne.
O!
So the heroes were
O, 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 o!
Ja przekręcę, czekaj.
stuck at the
No, no.
Było, było, było.
bottom of an impassable
Dobra, udało ci się.
Jest, jest.
wall.
O! To tak miało być.
A piece of the air machine
No.
Wow!
seemed to have fallen off.
Rok, daj tarczę do góry, to będziesz leciał.
Marilyn Monroe.
Perhaps it needed
Uhu.
Albo w dół.
reattaching.
O kurczę.
Wie co?
Ja polecę na twojej kostce, wiesz? Daję cię na kostce. No, wskakuj.
Podwiewa mi ten.
Kasia. I do góry.
Nie.
Dobra, teraz ty, Rok. Chodź.
Jestem.
Ja nie potrzebuję, ja sobie radzę.
A jak do tamtego dojść?
To wskakuj po mnie, Sou, i to problem rozwiążę.
Tak?
Jezu, myślałam, że ja.
No to chodź.
Słuchajcie, ja wam zaraz podrzucę. Ja jestem gruby i mnie ten unosi.
<laughs> Jak podwiewa.
Tarczę musisz dać po prostu. Tylko że ja nie mogę cię na tą tarczę twoją skoczyć, bo ty musisz być poniżej mnie.
Op. Op.
Wiesz, o co chodzi?
Wiem, wiem, wiem.
<laughs>
Czekaj. Niech nas podniesie i ty musisz pod nas wskoczyć.
O, jak gdzieś tam się przyciągnęłam.
No, teraz do góry. Nie, to nie działa tak do końca.
Teraz chodź tam.
No.
No, zeskocz. Idź, Rok, idź, Rok, idź, idź, idź. Ja...
A weź mi tam rzuć, weź tak, no weź trzymaj tą ten.
No.
O, nie mogę, czekaj. Jeszcze.
O, jestem.
Oj, kurde. A, shit.
No, czekaj. Wskakuj. No, teraz.
No.
<laughs>
Bo ja chciałam tam jeszcze wyżej, widzisz?
No, dajesz, w prawo, w prawo. Aha, ty chcesz wyżej, gdzie chcesz?
No.
A tam, na samą górę.
Tam jest coś.
Dobra, no to czekaj, no to jeszcze raz, no.
O! O!
Dajesz, dajesz, dajesz do góry.
Super! Jest.
Dobra, jest.
Jaki ja jestem fajny z tą tarczą, jak Superman.
Mega.
Jak Kapitan
Jedziesz, Kasia, do góry.
<laughs> Jej.
Ameryka!
No i wskakujcie. Dobra, jedziemy dalej.
Winda.
Jaka jazda.
<laughs> Mega jest. O!
Welcome to Jolly
O,
Tu będą węże.
Looking Place.
tu będzie wąż.
Ale mam fajne te strzały teraz.
Wąż i pająk. Save poszedł.
Tylko wiesz.
No bo mówię, to akurat przechodziłem, bo to na jakimś trialu było.
Look at the size of that thing.
I tu u góry...
Oślepię go.
Tu u góry coś jest. Musi... Rok, ty nas broń.
No wiem, wiem, ja cały czas...
Nad nim są jakieś kamienie i je będzie trzeba obalić. Tu u góry.
Ja się chowam za rokiem.
Ja sobie zrobię trochę jaśniej ekran.
<gasps> Tu jest! O nie!
Co się stało?
Oj, shit! Jak ja się wystraszyłam!
O, zawaliło się, widzieliście?
Rok, ty żyjesz?
A, nie, zeżar mnie, zeżar mnie, paskudnik.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić mu. Kamieniem go nie mogę uderzyć.
Nie.
Co on zrobił przed chwilą, że to się takie dziwne zawaliło się wszystko?
No rzucił się na nas, rzucił się na nas.
Na nas.
No.
A, to trzeba go kusić. O nie, no trafił mnie. Ja go kuszę teraz.
Ja byłem... O, uwaga, uwaga, atakuje!
Okej, rzucił się. O nie, ukąsił mnie na śmierć.
Jak to wyglądało?
Wszystkich nas, wszystkich.
To continue robimy. Dajemy go. Co się stało? Czemu ja tracę życie? A, bo tu jest jakiś krasnal.
Jak to wyglądało w ogóle? Jak zginęliśmy.
Oj, Rok, ty musisz bronić tym tarczą nas. Tylko ja nie wiem, w jaki sposób... Co on jeszcze ma ugryźć? Patrz na to, co ja zrobię.
A ja tu jestem.
Jestem martwy. <laughs>
<laughs> Ja nie wiem, my coś musimy mu zrobić, bo...
Nie, nie, trzeba zrobić tak, że strop się na niego zawalił.
Ojoj.
Kurde, ale
No inaczej nie da rady, bo patrzcie, tylko ja żyję.
on strasznie, strasznie, strasznie rozwala ten kole.
Goni mnie tam. Ja uciekam z... O!
Aha, popatrz. Nie, mi się wydaje, że trzeba tu do góry wskoczyć.
A jak ja wrócę do tego, to wy...
Do góry po lewo i on tam musi nas ugryźć. W tamtym miejscu.
Ugryz?
Tutaj.
Aha.
I to się wtedy na niego ten strop zawali, chociaż nie jestem pewien. Weź to Rok, uderzaj młotem może. O, w to na czym stoimy, uderz młotem. Bo to jest do ruszenia.
Dobra.
No, podskocz i ten.
I mu na głowę, jak on tak się schyli.
Czekajcie.
Kumacie?
Czekajcie, czekajcie.
<laughs>
Wiecie, jak to ma być? Jak on tutaj...
No.
Rok! Ty musisz tutaj... O nie!
O, widzisz, mówiłem, że musi uderzyć w to, na czym stoimy.
To... A nie, dobrze!
I się teraz na niego zawali. No, wężowiec spadł.
A to było mniej skomplikowane niż myślałam.
No, to było
Gargantuan snakes and
<laughs>
easy.
giant snails.
Dla takiej ekipy jak my.
Whatever next?
Tak jest.
<laughs> Żmiju.
Huge grilled pork, I hope. <laughs>
Męska gra, przywalić młotkiem zadziała.
Who are these strange people?
What is strange people.
I better keep my eye on them.
A, to jakaś w ogóle babeczka na nas patrzy.
Za głośna jest muzyka?
Taka przygoda.
The Trine had brought our heroes to a strange forest, where they had encountered goblins and enormous creatures.
No i co?
Fajnie to jest.
After facing the peril.
Ja jestem pod wrażeniem grafiki, to jest niesamowite.
Taki las. Dobra.
I wonder what goblins eat.
Ja robię sobie ten końcówkę odcinka.
They eat people, like you.
<laughs> Widzę, że wy nie skipnęliście
Dobrze.
Oh dear.
tak jak ja. Tylko ja nie lubię fabuły.
Aha. Jak to nie?
Okej, ludziska.
Przecież tutaj u nas zombie, fabuła najważniejsza fabuła.
18 minuta. Kończymy ten odcinek. Aha, 18 minuta, nie, bo ja musiałem przerwać.
To sobie tam wyciszej są.
Pewnie jest późniejsza. Tak czy siak, do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!